Zapalmy światło i zajrzyjmy do zacieru.
Get a light. Let's see about this mash.
Tim i Howard stoją u progu odtworzenia niemal dwunastoletniej whisky, która zrobiła z nastolatka z Kentucky legendę gorzelnictwa.
Oh, that's ready to dance.
Gotowa do tańca.
We're gonna do the Kentucky damn side by side on that one.
Zrobimy przytupajkę w stylu Kentucky.
It's been a long time. It's a lot of work.
Długo na to czekamy.
Me and Howard's worked on this thing, just recreating J W Dant's original log still whiskey.
Włożyliśmy dużo pracy w odtworzenie pędzonej w kłodzie whisky J W Denta.
Why am I getting five gallons at a time and you getting one gallon?
Dlaczego ja noszę po dwadzieścia litrów, a ty po cztery?
'Cause I'm older.
Bo jestem starszy.
You know, Mister Dant, his recipe, and then his log still distilling method, that combination tastes so good that everybody bought it, and it made him money.
Receptura pana Denta i jego metoda destylacji w kłodzie dały tak smaczny alkohol, że wszyscy od niego kupowali i zarobił krocie.
And that's what I'm all about.
Mnie chodzi o to samo.
This thing looks like a Bloody Mary.
Wygląda jak krwawa Mary.
How much we trying to run?
Ile chcemy przepędzić?
About half of it.
Połowę.
We created the spontaneous yeast from the corn, barley, and rye from Kentucky, and we mixed it with a Virginia corns and barleys and rye with this.
Stworzyliśmy drożdże z kukurydzy, jęczmienia i żyta z Kentucky i dodaliśmy je do kukurydzy, jęczmienia i żyta z Virginii.
All right, look, get some paste and paste it up.
Pasuje.
We got this still put together, and it's two logs on top of each other.
Teraz nałóż pastę. Zbudowaliśmy destylator z dwóch kłód.
We gotta paste it together and seal it up as best we can and get ready to make this run.
Musimy je uszczelnić pastą i przygotować się do pędzenia.
See how it's getting real sticky?
Widzisz, jaka jest kleista?
But that's what you gotta get it. You gotta get it like glue.
Musi być jak klej.
The common stills that I get to run with Tim, they're copper or maybe a submarine pot or whatever it may be.
Zwykle korzystamy z Timem z destylatorów miedzianych albo batyskafów, ale nie używamy takich ilości pasty.
We don't use the amount of paste we are currently using. But this log still, there's so many cracks and so many possibilities of failure.
Ale w tych kłodach jest tyle szpar i możliwości awarii, że musimy je dokładnie zatkać, żeby dało się pędzić.
We gotta make sure everything is seated and ready to run.
I think we gotta put a strap on it. Put it right across that top.
Możemy założyć pas. Przełóż go przez szczyt.
That's what I need.
Właśnie tak.
Since this is a log still and we can't put any fire on it, we're gonna put steam into this thing that's like three hundred fifty degrees.
Nie możemy rozpalić pod kłodą, więc wpuścimy do niej gorącą parę, która wytworzy też ciśnienie.
You know, it's gonna create some pressure in there.
Warning, do not try this at home.
Uwaga! Nie próbujcie tego w domu.
But there's no safety valves on it.
Ale nie ma tu zaworów bezpieczeństwa ani wskaźników.
There's no gauges on it. I mean, I've seen metal stills blow up.
Widziałem już eksplozję destylatorów.
If this log still explodes, splinters are gonna fly everywhere, and who knows who it's gonna hit.
Jeśli ten wybuchnie, wszędzie polecą drzazgi i nie wiadomo, kogo trafią.
I don't want this log still to blow up.
Nie chcę, żeby wyleciał w powietrze.
All right, let's throw steam to this bad boy and see what happens.
Puśćmy parę i zobaczymy, co się stanie.
All right, here we go. What's it doing?
Otwieram zawór. Co się dzieje?
It's bubbling.
Bulgocze.
Okay.
Tim, you hear that?
Słyszysz?
So a still, the way it operates is, you know, the pressure builds up inside and the vapor's gonna go to the least resistance.
W destylatorze wzrasta ciśnienie, a opary szukają ujścia, gdzie się da.
This is a log still.
Ten wykonaliśmy z kłody, więc alkohol może uciec na różne sposoby, zwłaszcza przez pęknięcia w drewnie.
So there's a lot of ways that the alcohol can seep out, especially the grains in the wood and the cracks in the wood and stuff like that.
A ja chcę, żeby opary trafiły do wężownicy.
I want those vapors to come out that worm. Yeah, we got alcohol coming.
Zbliża się alkohol.
Yeah, definitely alcohol coming.
Bez dwóch zdań.
See, we do have a little leak right here.
Mamy nieszczelność.
I can fix that.
Ja to naprawię, wystarczy załatać.
Right there, see Oh. Patch it.
It's like a pizza creating more pressure.
Wygląda jak piec do pizzy pod ciśnieniem, które gdzieś musi uciec.
That's right. You gotta go somewhere. See, it's starting to come out over here now.
Tym razem z tej strony.
Three to five minutes.
Trzy do pięciu minut i będzie alkohol.
Look at it running like a, <laughs> he's right there.
Uh-huh.
Już go czuję, ja
Smell alcohol.
I smell alcohol.
też.
I was about to burp.
Znowu przeciek.
Uh-oh, there's a leak right there.
Trochę zmniejszę
Oh
Let me cut it.
dopływ pary.
no, this ain't good.
Let me, <laughs> let me cut it
Tim,
Leje się jak z durszlaka.
back a little bit. Yeah.
Tim, we're leaking like a sieve.
Damn good liquor we're losing. We're losing everything.
Tracimy dobry alkohol.
Jim, this is an epic fail.
Wszystko się wylewa.
Let's start over. Back to the drawing board.
Trzeba zacząć od początku, Boże Wszechmogący.
God almighty.
What happened?
Co się dzieje?
Something all over me.
Cały jestem w paście.
Paste all over me.
Here, here's water.
Mam wodę.
No, I'm good. I'm good. I, dang, I'm all right, man.
Nie trzeba, daj mi trochę ochłonąć.
Just let me cool down for a second, please.
Ale jesteś upaprany.
It's all, it's all.
Destylatorowi się ulało.
<laughs>